Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Kawki z Lulu i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć trochę więcej na temat włosów, jakie używamy dla lal. Tą dziewczynkę już znacie, to jest mała Indianeczka. Dzisiaj służy nam jako modelkę, żeby pokazać nam rodzaje różne włosów. Pokażę Wam, jak to się właśnie tak naprawdę dopasowuje i projektuje. Więc się cieszę, że ona nadal ma nieprzyszyte włoski, więc może to pokazać. No to zaczniemy sobie od najłatwiejszego chyba sposobu na włoski. Polecam go dla początkujących, czyli włoski z włóczki. Tutaj już gotowa lala Klaudia z takimi włosami. Również wszystkie lale z mojej książki, jak widzicie, mają właśnie ten sposób. Co nie znaczy, że tych wzorów nie można zrobić również w inne sposoby, dlatego właśnie to wideo. No i dobra, i w tym momencie to jest taki bardzo fajny etap, że mamy już lalę, powiedzmy, jakąś zrobioną i możemy sobie te różne włóczki po prostu przykładać i patrzeć, jakby to wyglądało. Co powiecie na taką lalę z białymi włosami, takimi jak ma moja Lenka? A może z tej samej włóczki alpaka boucle zrobić takie fioletowe włosy? Myślę, że jej będzie pasowała taka, no fajnie, z takimi zielonymi oczami. Myślę, że mogłoby to fajnie wyglądać. Mam tutaj też włóczkę Merino Boucle. O, na razie mam ją nieodpakowaną, ale w sumie mogę ją na chwilę odpakować. Zobaczcie, jaka też ładna włóczka na takie bardziej czerwone włosy. Myślę, że super. Na pewno wkrótce je również użyję. Mam tutaj Rosetti Teddy, też bardzo popularną włóczkę na włosy. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. O! Co ja tutaj jeszcze mam? Jeszcze mam taką włóczkę Go Handmade Curly. Też mi się wydaje, że będzie super na włoski. Też na chwilę tutaj, o, zobaczcie. No myślę, że ekstra. Jeszcze w ogóle te oczy wyszyte w tym kolorze akurat będą pasowały do wielu chyba <laughs> włóczek. Mam też Go Handmade Twist. Też dużo osób takie włoski z tej włóczki robi. Ona jest taka bardziej, jak widzicie. Tu już nie będę sobie otwierała, ale też mogłoby być moim zdaniem, chociaż trochę taka chyba poważna by wyszła z tym akurat kolorem skóry. Dobra, to teraz drugi sposób i to jest tak zwana peruka. I tutaj oryginalna peruka dla tej konkretnej lali.
I jak się robi taką perukę? Tak naprawdę każda peruka to jest taka jakby osobna czapeczka robiona po okręgu. Na samym końcu, jak już się dojdzie tutaj, jak już wszystko jest jakby na połowę wielkości głowy, tak jakby ustawionej po boku, tak? Mniej więcej to jest taka stała zasada. No to się robi osobną grzywkę, jakieś loczki, w zależności od tego, co chcemy uzyskać. I na takie peruki przeważnie po prostu jest konkretny wzór, który też jest opisany w opisie danej lali. I na przykład jeśli chodzi o takie włóczki, włóczkowe włosy, no to na przykład moja lala Ania, która jeszcze nie było jakby na nią kursu, będzie wkrótce też kurs, no to ma właśnie taką perukę i to oczywiście jest opisane, jak to właśnie robić. Ania pożyczyła sobie płaszczyk od innej lali. Pomyślałam, że będzie jej ładnie w tym płaszczyku. No i tu wszystko po prostu już jest opisane po kolei. W moich wzorach, jak coś jest, no to wszystko jest opisane, czyli jak mam oczy, to też opisuję oczywiście, jak te konkretne oczy wyszyć. Tu jest lala zimowa, jak widzicie, i też taka właśnie tutaj jest inna peruka. Ona jest tak zaprojektowana, że można to sobie przyszyć jeszcze. No i teraz może jeszcze wracając do plusów i minusów każdej metody, no to tutaj minusem takich włosków oczywiście jest to, że tak naprawdę tutaj na środku ciężko coś zrobić. Można próbować tutaj dodatkowe pasemka dodawać, ale niestety no to jest bardzo czasochłonne. Ale za to jest już taka jedna fryzura konkretna, ustalona, więc można szaleć z jakimiś upięciami również. Myślę, że to jest też fajny sposób i wiele, wiele artystek tylko takie włosy stosuje we swoich wzorach. Natomiast jeśli chodzi o włóczkowe, to też jest czasochłonne. To nie jest tak, że którakolwiek metoda jest idealna i jedna i należy ją stosować. Na przykład w lalkach czasami jest ten problem, że niektóre wzory mają w ten sposób zrobione, że tylko jakby te włosy są przyczepiane tutaj do połowy. Klaudia ma troszeczkę innym sposobem robioną głowę i te włosy są przyczepiane na całej tutaj grubości i też są przyczepiane nieregularnie. Tutaj na przykład są jakieś jedno pasemko, tutaj drugie, tego nie widać na szczęście, bo są akurat czarne włosy, ale jakby ktoś chciał odgarnąć, no to też te włosy jest, widać takie prześwity. Póki one są w ten sposób ułożone, póki chcemy zrobić kucyka, to jak najbardziej super sposób to jest.
No i został nam trzeci sposób, czyli już takie włosy konkretnie na taśmie, które Wam pokazywałam w poprzednim filmiku. Kupujemy po prostu metr tej taśmy. Tu możemy sobie przymierzyć, czy konkretnie takie włosy będą mojej lali pasowały. One są trochę długie, ale o, co pomyślicie? Na taką blondyneczkę. Myślę, że też całkiem ładnie to wygląda. Moje lale, które mają takie właśnie włosy, to są lala ruda. I tutaj znowu też jest oczywiście opisane, jak takie włosy robić. I jeszcze mam lalę, która do końca nie jest zdecydowana, jak ma na imię. Wstępnie Ada. Też to nie jest gotowa jeszcze lala. Strój też nie jest gotowy. Muszę dokupić włóczki, bo mi się skończyła. Jak widzicie. I tutaj też fajnie, jak są przyczepione te włosy. Ale no, pokażę Wam teraz zbliżenie, jak to wygląda w rzeczywistości, żebyście też nie wyobrażały sobie, że to u Was na przykład coś jest nieprzyszyte. Jak się to zacznie od jakby tymi paluszkami naszymi, <laughs> mówię jak do dziecka, przepraszam, rozczesywać, no to te taśmy są widoczne. To nie jest tak, że to się tak da całkowicie ukryć. Póki ona ma jakąś taką nadaną już fryzurę, to tego po prostu nie widać. Da się to w ten sposób ukryć, zwłaszcza jeśli od góry się to dobrze ułoży. Minusy tej metody, no to też jest dość czasochłonne przyszywanie tych włosów. Wszystkie metody są czasochłonne, <laughs> niestety, na włosy. Znaczy no w porównaniu, no jak cała lala, to nie jest aż tak czasochłonne, tylko no wszystkie coś tam trzeba po prostu porobić. No i oczywiście jeśli się to robi pierwszy raz, czy nieumiejętnie, no to może być te taśmy bardziej lub mniej widać. No i też czasami trzeba troszeczkę kleju użyć, nie czasami, zawsze się używa kleju, żeby to dodatkowo jeszcze przymocować. Ja używam akurat super glue, więc wiadomo, jak to przy super glue palce posklejane trochę będą. No i tak naprawdę to są te metody. I jeszcze Wam chciałam pokazać nowość, tylko muszę sobie znaleźć, o, gdzie te włosy mam. O, zobaczcie, dostałam do wypróbowania nowość. To są włosy moherowe, alternatywa do włosów sztucznych. Są takie właśnie naturalne i są bardzo, mega przyjemne w dotyku. Trochę mniej się oczywiście błyszczą. Jak dla mnie one bardziej imitują takie naturalne włosy. To akurat są krótkie. Wiem, że są dostępne też dłuższe. To akurat dostępne są jak również inne taśmowe włosy w Julii Hobby, więc je tam macie podlinkowane pod tym filmikiem. No i zobaczcie sobie, to akurat są włosy krótkie, więc albo na taką dziewczynkę z krótkimi włosami, albo na chłopczyka idealnie. Więc jeżeli się zastanawiacie, po co są takie właśnie krótkie włosy w sprzedaży, to Wam zaraz pokażę, jak to też może fajny efekt mieć. To w ten sposób, jak ja teraz robię, to imituję, jak to się przyszywa. Po prostu przyszywa się naokoło, naokoło i na samym końcu wychodzi taka fryzurka fajna, krótka. Tutaj trzeba oczywiście uważać, żeby te włosy się w tą stronę, co chcemy, ułożyły. Ale no mniej więcej to będzie tak wyglądało, jeśli użyjecie tych tak zwanych włosów 5 cm. Myślę, że dla chłopca też fajnie i zawsze to można przyciąć. Mi się bardzo podoba. Tak jak mówię, czekam, aż Julii będzie miało więcej w sklepie tych moherowych, bo nie wiem, chyba jeszcze nie mają, ale myślę, że na dniach będą jakieś dodawane, bo naprawdę nowość mi się super podoba. Mi to trochę przeszkadza, że te pozostałe są sztuczne, a te, jak widzicie, są bardzo takie mięciutkie, no takie troszeczkę jak włosy takiego małego dziecka w dotyku. Jest naprawdę super. No i tak naprawdę to jest tyle. Moja akurat <laughs> Indianeczka chyba zostanie jednak z tą zaprojektowaną specjalnie dla niej peruczką. Muszę ją wreszcie przyszyć, <laughs> ale cieszę się, że do tej pory tego nie zrobiłam, bo dzięki temu mogła być dla nas modelką, jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanko. I bardzo, bardzo Was proszę, jak Wam się to wideo podobało, to proszę dajcie jakiś komentarz pod tym widełem tutaj, wideo na YouTubie, bo dzięki temu mój kanał też się może rozrastać, a ja wiem, że Wam się to podoba i należy więcej takich filmików kręcić. No to na razie, cześć, pa pa, pa pa.